Kontynuujemy obrady. Proszę Państwa, jesteśmy przy ostatnim punkcie. Proszę Państwa, zanim oddam głos, chciałabym powiedzieć, że pozostawię mikrofon przy mównicy i bardzo proszę, żeby wszystkie osoby, które chcą zabrać głos, podchodziły do mównicy. Jednak zanim oddam głos osobom, które się zapisały, skorzystam z okazji, że dzisiaj na sesji jest pan Stanisław Szal. W związku z 40-leciem gminy Stegna chciałabym panu złożyć serdeczne gratulacje i podziękować za zasługi dla gminy Stegna. Z okazji 40-lecia otrzymuje pan taki medal. Bardzo prosimy teraz do mównicy pana sołtysa Stegienki, pana Zdzisława Kulikowskiego.
Ja mam pytanie do pani przewodniczącej. Czy zostały podjęte jakieś kroki w sprawie pisma złożonego 24 marca? Pismo dotyczy radnej pani Ocipki.
Ja zapoznałam się i zostały podjęte kroki.
Przekazane było to Rada wie, tak?
Tak, oczywiście.
To ja tylko tyle. Dziękuję.
Znaczy ja otrzymam od pana pismo. Straż Gminna jeszcze wykonała na wniosek pana wiceprzewodniczącego pewne czynności i teraz będzie następny tryb postępowanie w sprawie wygaśnięcia mandatu.
Pani Przewodnicząca, czy mogła Pani Pani poinformować, bo ja szczerze mówiąc nie wiem.
Na komisji oczywiście poinformuję.
Tak, to
To nie, prześlemy na maila, no, nie ma potrzeby absolutnie. Dziękuję bardzo. Zapraszam do mównicy panią Irenę Żmudę.
Ja chciałam w imieniu moich rodziców w sprawie drogi do państwa Staszewskich. Mają już rodzice po ponad 80 lat, są bardzo chorzy, obydwoje, i bym bardzo prosiła o tą drogę panią przewodniczącą, panią wójt i radnych wszystkich, bo naprawdę tam jest, pani wójt wie, bo była, pan sołtys też miał okazję się przejechać tą drogą. Naprawdę, tak.
Ja też znam tą drogę faktycznie od wielu, wielu lat.
Ja naprawdę, moi rodzice 60 lat płacili podatki do gminy i teraz na stare lata ja naprawdę nie, na plecach ich nie wyniosę, jeżeli przyjdzie karetka, czy co, bo nie wjedzie karetka, jak są roztopy i deszcz pada.
Ja przepraszam, o jaką drogę chodzi?
I tam do Staszewskich państwa.
Ale w Rybinie.
To jest w Rybinie, w Rybinie.
Tak, to jest koło Załuki tam. To jest gminna droga oczywiście. I jak zachorują, to oni nie dojdą, bo tam jest 800 metrów. No i nie mam, ja naprawdę nie wiem, co zrobić. I bardzo bym państwa prosiła o to, żeby jakoś się znalazły pieniążki czy coś i żeby nie odwlekać, bo z sołeckich pieniędzy to ile będziemy tą drogę robić? Tam zostało zrobione kawałek, jest super, nie? Płyty zostały położone 70 metrów tych płyt. No to już jest całkiem inna bajka, nie?
Ale ja przepraszam bardzo, bo wiemy o tym, że panie sołtysie, u pana są te płyty. Może te płyty na... Moment. Może te płyty właśnie przeznaczymy tutaj na drogę do państwa Staszewskich.
Ja właśnie...
Panie sołtysie. Ile tam jest tych płyt? Może by starczyło?
O które płyty pani mówi?
Które są na pana posesji.
A to nie są przecież gminne płyty.
A czyje?
Zgodnie z odpowiedzią pani wójt, panu Wiatrowi, to nie są wasze płyty.
A czyje?
To jest raz, no bo wykonawcy.
Jakiego wykonawcy? Ale ja mówię o płytach, które są u pana na posesji.
Przepraszam bardzo, te płyty miały być położone na tamtej drodze. Były ustalenia, już ile razy ja to pani tłumaczę. Były ustalenia byłego wójta i nie mam ochoty zmieniać tych ustaleń.
Ale kto nie ma ochoty? A pan jest władny w zmienianiu ugod?
Ja pani wytłumaczę spokojnie, po prostu
To znaczy ja składam formalny wniosek, pani wójt, żeby te płyty zagospodarować w jak najszybszym czasie w takich miejscach, w których dla ludzi bardzo potrzebujących, bo my już kończymy kadencję, a ja cały czas słyszę, że u pana Koguta są płyty, które są niezagospodarowane.
tam jest pani.
To jest po prostu karygodne. Pani wójt, jeżeli kto przystaje na mój wniosek, bardzo proszę o podniesienie ręki.
Proszę.
O jakich płytkach?
Pytanie, o jakich płytach, jakiej ilości płytek mówimy?
Panie sołtysie, ile tam jest tych płyt?
No wie pani co, a wie pani, ile tam na tą drogę potrzebne jest?
Ile, panie sołtysie, tam jest tych płyt?
Tam jest 80 sztuk.
Pani Przewodnicząca, jeżeli jest taki problem tutaj z płytami, to pani wójt ma płyty na placu OSP z Targowiska.
80 centymetrów szerokości. Nie
Tam powinno być ponad 1000 płyt. Myślę, że tutaj bardzo ładna droga powstała. Myślę, że ten wniosek pani powinna przegłosować.
1000 płyt, a ma pani 500 metrów drogi.
Bardzo proszę.
No ja jestem też za tym, bo ja nie chcę nowych płyt. Nie mogą być używane, tylko żeby nie były połamane, tak jak tam 8, 9 płyt przywiezione, ale 3 czy 4 sztuki jest naprawdę byle jakie połamane.
Proszę Państwa, czyli mam nadzieję, że na następnej komisji otrzymamy odpowiedź w sprawie tych płyt, zagospodarowania i pomocy tutaj ludziom potrzebującym. Dziękuję bardzo.
Pani Przewodnicząca, ja tylko pismo chciałam złożyć.
Bardzo poproszę, oczywiście.
Dobrze, dziękuję.
Bardzo dziękuję. Pani radna Danelska, czy Pani sobie chce podejść do mikrofonu? Bardzo proszę.
Ja bym prosiła wójta o monitoring sprawy. Chodzi tutaj o wytyczenie duktów konnych, żeby to była ręka na pulsie, ponieważ sołtysi Mikoszewa, Jantaru, Junoszyna wystosowali pismo do Nadleśnictwa Elbląg. Też tutaj dostarczyliśmy to pismo, żeby zdążyć jeszcze z oznakowaniem tych duktów konnych i wytyczeniem przede wszystkim ich jeszcze przed sezonem letnim. Drugie pytanie mam takie, czy można coś zrobić ze znakiem zakazu zatrzymywania się tutaj przy CPN-ie? Ja wiem, że to CPN-u nie ma, jest nieczynny, policjanci egzekwują, bo takie mają obowiązki. Natomiast zarząd dróg chyba powinien znieść ten znak, no bo do czego on jest teraz potrzebny, a nam by się przydało miejsce parkingowe.
Ale żeby, tu chodzi pani Danelskiej, żeby już nie było lewoskrętu, bo nie ma do czego, przepraszam, prawoskrętu, bo nie ma do czego skręcać i żeby to była zatoczka.
Prawo skrętu. Oczywiście, tym bardziej, że to jest obniżone
I to by naprawdę udogodniło mieszkańcom, szczególnie
w okresie letnim.
w okresie letnim, którzy chcą wyskoczyć do sklepu, czy nawet
Nie jest po jednej stronie, po drugiej stronie nie można zatrzymać.
Dobrze.
Mhm. Tutaj jeszcze chciałabym się zorientować, czy można by było też z zarządu dróg wystąpić o przejścia dla pieszych z Junoszyna do Oni tam twierdzą, że tam jest prosta droga, bezpieczna, jednak jeżeli jest to w sezonie, ludzie uczęszczają, bo te drogi są równoznaczne do przystanków autobusowych i można od razu przejść do dróg leśnych prowadzących nad morze. I tam już zaczyna się wzmożony ruch samochodowy, no tylko słychać pisk opon, ponieważ no, nikt tam nie zachowuje odpowiedniej prędkości, a dzieci uczęszczają, wczasowicze uczęszczają. No ja dostałam w zeszłym roku taką odpowiedź, że właśnie jest bezpiecznie, jest prosta droga, dobra widoczność i nie ma konieczności utworzenia takich przejść dla pieszych, ponieważ po drugiej stronie nie ma terenu zabudowanego na tej zasadzie.
Myśmy to już kilka razy.
Tak, ale może tym razem...
Myślę, że powrócimy do tego tematu, jak powstaną tam te przystanki autobusowe, to wtedy przejście do przystanku autobusowego już
Dokładnie.
Będzie łatwo udokumentować.
będzie jakaś argumentacja dla zarządu.
Znaczy no to przystanki istnieją, że tak powiem, nie? Tylko nie ma technicznie, że nie ma wiaty przystankowej.
No ale no nie ma tam. No technicznie.
A jeszcze jedno takie pytanie, czy na przykład w Jantarze, Leśniczówce zostały ustawione znaki takie droga wewnętrzna, ograniczające. Czy w Junoszynie też by można było coś takiego zrobić? Bo ulica, tak,
Strefa zamieszkania. Strefa zamieszkania.
strefa zamieszkania, bo Bursztynowa już się zaczyna robić po prostu no, też dosyć taką drogą uczęszczającą i dosyć szybko zaczynają ludzie sobie jeździć, tak? A tam jest czy plac zabaw, są skrzyżowania i niekoniecznie tam jest zachowana odpowiednia prędkość.
No może tak. Jeżeli chcemy, żeby na terenie Junoszyna była strefa zamieszkania, to taki znak musi stanąć przy każdym wjeździe do Junoszyna. Każdą drogą, którą można dojechać do Junoszyna, musi być taki znak, bo chyba że gdzieś tam w którymś miejscu jest koniec strefy zamieszkania na końcu drogi i dalej nie, tak? Jeżeli gdzieś w jednym miejscu ktoś wjeżdża i widzi tablicę, to jest znak strefa zamieszkania, to praktycznie wszędzie, dopóki nie natknie się na znak koniec strefy zamieszkania, to wszędzie obowiązuje strefa zamieszkania. Dlatego musielibyśmy albo jakieś decyzję tak, żeby wziąć taki wniosek od mieszkańców, że w całym Junoszynie ma być strefa zamieszkania, co się wiąże, proszę Państwa, nie tylko z ograniczeniem prędkości do 20 km, ale i zakazem parkowania w pasie drogowym.
Dużo, Junoszyno ma dużo.
To się wszystko razem wiąże.
Trzeba przemyśleć.
Pan radny Matusak.
Ja mam pytanie. Ja mam pytanie do pani wójt. Pani wójt, czy mamy już jakąś odpowiedź od wojewody w sprawie pana radnego Grudy? Z informacji, jakie posiadam, mam... No, prawdopodobnie miałoby takie pismo dojść do, że tak powiem, do Urzędu Gminy do końca tego miesiąca. Dlatego pytam. Nie mamy.
Nie, nie ma.
Dobrze.
Znaczy pan wojewoda poprosił, zadał tam pytania, więc odpowiedzieliśmy na te pytania, natomiast żadnego pisma takiego jakby rozstrzygającego sprawę nie.
Dziękuję.
Rozumiem.
Czy jeszcze coś? Dobrze, dziękuję. Pan sołtys Mariusz Rozwadowski. Zapraszamy do mównicy.
Czuję się jak poseł. Ja mam takie trzy pytania. Najpierw chciałem pogratulować zarówno pani wójt z okazji wyróżnienia na kandydata na wójta roku w 2013. I chciałem także pogratulować pani Bożenie Kielar za wygranie marszałkowskiego konkursu na radnego gminy Stegna. Takie dwa tematy, które zostały tutaj pominięte w dniu dzisiejszym na sesji, a są to tematy, uważam, dla nas bardzo ważne. Korzystając z okazji z tych gratulacji, chciałem się zapytać też pani wójt, czy mogła powiedzieć, kto zgłaszał panią do tego konkursu, czy moglibyśmy taką informację posiąść, jakie instytucje były tymi instytucjami zgłaszającymi. Wiem, że nie wypada się zapytać radnych, dlaczego tak głosowali, czy inaczej, bo tego nie wolno czynić. Dlatego zapytam się do pani przewodniczącej, czy to pismo, które wpłynęło o naruszenie uchybień takich tam, które pani nie odczytała, które dostała pani po 11 dniach, dotyczyło tylko, czy dotyczyło tej uchwały, którą przegłosowaliście, tej uchwały, rozumiem, 12-12, tak? Czyli przegłosowaliście uchwałę, nie zapoznając się z tym, co ktoś tam po prostu, rozumiem, napisał, tak?
To jest drugie.
To do innej, tak? No to pytam się, czy do tej, czy do innej?
Do tej samej, do tej samej.
To jest ta sama uchwała, tylko drugie pismo w tej samej sprawie.
Drugie wezwanie.
Rozumiem, tak o to mi chodzi.
Dlatego mówiłem o tym, żeby właśnie nie przegłosować tej uchwały, żeby zostawić ją na następne obrady sesji, żeby zapoznać się z uchwałą.
Czyli rozumiem, że moje
Na tym to polegało, ale rada jest w większości.
domysły są słuszne. No to nie będę pytał, bo pan wójt, odpowiadając, uzupełniając panią radną z Junoszyna, kiedyś informował mnie, że na dzień dzisiejszy nie jest możliwe tam pousuwanie tych zakazów zatrzymywania się i innych rzeczy, ze względu na to, że trwa jeszcze okres ochronny, tam gwarancyjny, że po prostu z tego względu, że było takie uzgodnione oznakowanie, na dzień dzisiejszy nie ma takiej możliwości. To było 2 lata temu prawie, dlatego czy tam jeszcze trwa okres jakiś gwarancyjny?
W ubiegłym roku jesienią był przegląd ostatni pogwarancyjny, więc nie wiadomo, ulica Gdańska już jest po okresie gwarancji.
Czyli raczej nie będzie, po prostu nie będzie problemu. Czyli ja pójdę dalej, to co powiedziała pani przewodnicząca też, tam jest konieczność, mieszkańcy do mnie po prostu także o to apelują, aby zrobić tam przejście dla pieszych, tak?
Czyli będzie problemu no się.
Bo policjanci nie tylko czepiali się, no, przestrzegali prawa, pilnowali prawo, ten zakaz zatrzymania się i postoju, ale prosili także mnie mieszkańcy o to, żeby było przejście dla pieszych, bo tak naprawdę, żeby prawnie przejść, powiedzmy z jednego sklepu do drugiego, trzeba robić kółko, jak państwo wiecie, albo koło rynku, albo drugie przejście jest no tam za tym nie...
Nie, tutaj
Koło Krzyżowaty
Koło Bryzy.
Naprzeciwko, nie, naprzeciwko tego, straży, tak?
Jedno jest koło Bryzy. No naprzeciwko, albo trzeba iść koło straży, albo trzeba iść koło rynku, czyli jest to ta sama koło Bryzy. Trzeba iść...
To jest jeszcze naprzeciwko Płycika.
A no, już do dźwięku to już w ogóle nie ma dalej. Czyli po prostu krótko, była taka prośba, żeby w tamtym miejscu też, skoro nie ma już tego okresu gwarancyjnego, zawnioskować o usytuowanie przejścia dla pieszych, tak? Resztę widzę, że radni też się popytali, to tylko tyle. Ja bym prosił o panią wójt o odpowiedź.
Dziękuję Panie Sołtysie za gratulacje. Jeśli chodzi o ten konkurs, to jest konkurs ogólnopolski. Każdy może się, każdy, dziękuję. Dziękuję Panie Sołtysie za gratulacje. Jest to konkurs ogólnopolski, więc każdy może w nim wziąć udział i być zgłoszonym. Zgłoszenia dokonał, znaczy warunkiem było też uzyskanie poparcia przez dwie instytucje lub stowarzyszenia, więc takiego poparcia udzieliło mi Stowarzyszenie Rozwoju Miejscowości Jantar i Stowarzyszenie Aktywni Razem z Mikoszewa. Natomiast formularz zgłoszeniowy przygotowała pani sekretarz. Natomiast chcę powiedzieć, że to kapituła konkursowa, która, już nie pamiętam, tam ilość osób, kilkanaście osób tam uczestniczyło w niej, ona rozstrzyga nie z SMS-ów, tylko poprzez decyzję tej kapituły, więc po prostu jest mi miło i nie spodziewałam się, że nasze zgłoszenie zostanie uwzględnione. Tym bardziej się cieszę, że tak naprawdę przez prawie 10 dni chyba gmina Stegna była wymieniana w telewizji ogólnopolskiej w programie pierwszym. 12 kwietnia jest podsumowanie tych wyborów, więc też gmina Stegna będzie wymieniona. Myślę, że tak naprawdę nie chodzi o moją osobę, tylko o to, że gdzieś pojawia się ta Stegna w mediach ogólnokrajowych i z tego się bardzo cieszę. Uważam, że też dużo rzeczy w gminie się dzieje i warto się tym chwalić i mówić innym, co mamy do zaoferowania, a mamy dosyć sporo. Pani Kielar także serdecznie gratuluję. Jeśli chodzi o te przejścia dla pieszych, to oczywiście będziemy wnioskować do Zarządu Dróg Wojewódzkich. Z tym prawoskrętem oczywiście też będziemy zgłaszać to, zobaczymy z jakim efektem. To są te pytania chyba, które zapisałam sobie.
Dziękuję bardzo. Teraz proszę pana Piotra Wiatra.
Dziękuję uprzejmie. <clears throat> Pani Wójt, na komisji Pani nam powiedziała, że wysłała pismo do prokuratury w Malborku, czy w Pani sprawie wójta gminy Stegna jest prowadzone śledztwo. Czy dostała Pani już odpowiedź, a jeżeli nie, To czy po dzisiejszych publikacji dwóch doniesień i, znaczy nie doniesień, dwóch odpowiedzi z prokuratury, że śledztwo zostało wszczęte, czy pani już wie? Jeżeli pani już wie, to bym prosił panią o zdemontowanie nieprawdy i kłamstwa w oświadczeniu, które pani złożyła na stronie TV24 Malbork. To jest pierwsza sprawa. I teraz powiem w sprawie stacji paliw w Popowie. Mam nadzieję, że pani wójt z taką ogromną desperacją jak w tym przypadku, z takim zaangażowaniem i zrozumieniem dla pojedynczego inwestora w sprawie uchwalenia planu pod jego prywatny interes, będzie też reagowała na wszystkich mieszkańców naszej gminy, którzy się zgłoszą z podobnym problemem do pani. I myślę, że pani to zadeklaruje dzisiaj tu na sesji. Chciałbym, żeby to było. A smuci mnie fakt, że państwo radni pod jednego inwestora bez celu publicznego wydajecie pieniądze z budżetu gminy, z każdego mieszkańca naszej gminy, a nie potraficie zrozumieć, że w Żuławkach droga przy unieważnieniu uchwały. Bo myślę, że WSA podtrzyma wyrok ze względu na rozstrzygnięcia nadzorcze, które są uzasadnieniem i tej drogi w Żuławkach nie będzie. I dziwi mnie najbardziej fakt, że radni z tego okręgu, pan Popielarz, pani Witkowska, pani Cicha, pan Grudzień, tak sobie rękę podnoszą prościutko do góry, a w Żuławkach drogi nie będzie. To jest naprawdę smutne, bo myślałem, że tą moim wnioskiem poprą mnie, że chociaż w swoim regionie naprawdę stworzy się realna szansa na budowę drogi. Bo wiatraki nie są podstawą do budowania drogi. Drogę powinna robić gmina bez wiatraków. I pani wójt, jeżeli chodzi jeszcze ostatnie, to już nawet nie jest pytanie, tylko taka sugestia. Widziałem ten spot telewizyjny, w którym pani bierze udział na wójta roku. Pan się też cieszy oczywiście. Naprawdę się cieszę. Tylko wie państwo, ja myślałem, że pętla żuławska to jest pana ptaka pomysł, a nie pani. No to już tam telewizja, jak to mówią, papier i telewizja przyjmie wszystko. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Poczekaj. Na tym zamykam 41. sesję Rady Gminy Stegna. Dziękuję bardzo.
Odpowiedzieć panu Wiatrowi, że gdyby nie było mowy o wiatrakach, to pan Wiatr na temat drogi w Żuławkach nawet by nie wspomniał na żadnej komisji, na żadnej sesji, bo by go to w ogóle nie obchodziło. Nie, ja nie, nawet by pan nie wspomniał o tym, bo pana to nie obchodzi.
Ta droga jest.